Cześć.
Cześć, dzisiaj pokażemy Wam naszą domową kolekcję e, naszych kucyków i tych malutkich, chociaż tak naprawdę nie wiemy, gdzie ich jest większość. Jak trzeba, to giną. No i oczywiście nasze lalki, którymi się cały czas bawimy na bieżąco. Mamy i machające skrzydłami, i śpiewające. I zaczynamy, wszystko Wam po kolei opowiemy.
Te musiałyśmy, żeby usiadły, bo one nie mają takich zwykłych nóg jak wszystkie.
Znaczy mają buty, słuchajcie, które oczywiście gdzieś się zawieruszyły. No dobra, to zaczynamy od której? Może po kolei od ta pierwsza żółta, ona się nazywa?
Fluttershy.
No to opowiadamy pierwsze o Fluttershy.
Ma zieloną spódniczkę, na niej trzy motylki i na buźce też.
Tak, to jest, słuchajcie, wersja podstawowa. Ona tu miała z tyłu miejsce na skrzydełka?
Skrzydła.
A czy Fluttershy ma skrzydełka?
Miała jako kucyk.
Mhm.
Tylko że tutaj zgubiłam.
Bardzo fajne buty, które też jak się ściągnie, to zostają takie kikutki jak u naszych Applejack i, i no tak, jak się te buty...
Nie. Zwykłe stopy są.
Tu ma zwykłe?
Tak.
Pokażmy te stopy. Ciężko się ściąga te buty.
No taki rozporek. I to ułatwi.
Słuchajcie, a, nie wiem, czy mi się uda.
A ta...
Tak, są prawdziwe stopy. Słuchajcie, zobaczyłam tylko piętę, ale boję się, że jak zdejmę, to już nie założę. E, jest piękna, jest piękna, jest to ta podstawowa wersja, fajna. E, I to jest nasza e, Fluttershy, delikatna, kochająca zwierzątka.
Fluttershy!
E, I myślę, że ta biel bluzki też o to dużo o tym mówi. Dobra, kolejna lalka. Nie, nie, postaw ją tam i kolejną poproszę.
Teraz... Dobrze. Teraz będzie Sunset Shimmer.
Tak, Sunset Shimmer, to jest z którego filmu?
Z też y, My Little Pony.
Tak, ale to jest ten Rainbow Rocks.
Rainbow Rocks.
I słuchajcie, nasza, nasza Sunset Shimmer, jak jej się złączy nogi, to ona macha skrzydłami.
Tak.
Dostałaś ją na imieniny. Od kogo?
Od Kariny.
Od Kariny i cioci Marleny. Zgadza się. Fajna. Jest bardzo ładnie zrobiona, słuchajcie. Nie wiem, czy będzie tu widać ostrość jej twarz. Jest świetnie pomalowana.
Jeszcze na nodze ma taki płomiennik jakby.
Włosy. Tak, zobaczcie, na szyi ma taki genialny mm, naramiennik, jak to nazwać? E, tak, do tego włosy dwukolorowe.
Golf.
Bardzo fajnie. I się tak, te nowsze lalki, tak się te włosy nie puszą jak naszej poprzedniczce.
Na przykład tej.
Mm, tak. I ma bardzo fajna jest, bardzo fajna, fajna. Buty oczywiście zagubione. I odkładamy ją, poprosimy o kolejną.
Mamy i nasza Rarity w białej skórze z jakimś znaczkiem na oku, który ma kucyk.
To, to są brylanty.
A, bo ona jest e, taka, e, tak, i ma jeansową sukienkę, bardzo ładne, kolorowe włosy, tylko właśnie się tak strasznie puszą.
Projektantka mody.
W tych nowszych lalkach już zauważyłyśmy, że są, tak, że są już fajniejsze.
Tak. Na przykład w tej.
Proszę bardzo. I to też jest ta chyba rokowa, tak?
Tak, to jest
O. I mamy naszą Twilight.
Twilight Sparkle.
Czekajcie, rączki jej opuszczę. Też oczywiście potargana, bo te lalki mają tragiczne te włosy.
I gra ona.
Tak, jak się jej przebije piątkę.
I jeszcze jak ma się drugą lalkę Pinkie Pie, to one sobie mogą przebić w piątkę i razem.
Piątka!
Din, din. O, Pinkie Pie spadła.
Tak, świetna jest. Ta jeszcze ma buty, bardzo rockowe.
Ale to są Sunset Shimmer buty.
A, to nie są... <laughs> Czyli dlatego Sunset Shimmer jest na bosaka. To co, przebijamy piątkę?
Po prostu mi się spodobały na niej te buty. Ładnie wyglądają.
Tak. I to jest nasza Twilight. Poprosimy.
Pinkie Pie.
Pinkie. No Pinkie to jest w ogóle tak, słuchajcie, potargana. Ja nie wiem, oni muszą poprawić te włosy, bo tak to, to tylko można nosić związane, żeby ta lalka wyglądała. Bo jak się... O, zobaczcie.
Niechcący.
Spoko. Jak się mm, szczepi te włosy, to jeszcze jakoś wygląda, ale jak się rozpuści, to o, poczochraniec. Ma brokatowy makijaż,
I mam baloniki jako znaczek.
sukieneczkę, no i nasze kikutki. Tutaj były buty.
<laughs>
Tak, nasza szalona Twinkie, Pinky.
Jaka Twinkie.
<laughs> I kolejna Apple, też niestety potargana, słuchajcie.
Teraz Applejack.
Też brokatowy makijaż.
O, o.
To też jest ta podstawowa wersja. Fantastyczne piegi słoneczne. I też kikutki.
Ona zawsze miała takie...
Co teraz mamy kolejnego do przedstawienia?
Teraz mamy Rarity ze szczoteczką do włosów.
A, to jest chyba wersja z McDonalda, z tego co ja pamiętam.
Tak, McDonalda.
Się tu otwierało tą... O, wypadła mi.
Nic się nie stało.
A, bo tu jest... O, fajne, fajne, słuchajcie, tak.
Szczotka i lusterko.
Jest tu lustereczko, można się przejrzeć w nim. Jak najbardziej. Szczoteczkę do włosów zamykamy i, na te, i to się staje platformą dla naszej Rarity. Tak.
Teraz będzie Fluttershy.
Tak, i to jest ta wersja pop, którą się składało, tylko gdzieś nam ogon zniknął. To jest ta pop, którą się samemu składa i nakleja się naklejki. Dobra, kogo jeszcze mamy?
Teraz te dwie, a teraz pokażę z jednej funkcję.
Poczekaj, tylko tą, to pokaż. Tutaj funkcję.
Tak. I się można zdejmować włosy. Jest łysa.
A, bo to jest tak, słuchajcie, mieliśmy kilka takich kucyków, tylko oczywiście gdzieś poginęły.
Rainbow też Dash była.
Tak, i mogłyśmy sobie zamieniać im różne włosy. Faktycznie tak było. Zobaczcie, proszę, weź tego ode mnie. I poproszę włosy. Mamy łysego kuca.
I to jest też Pinkie Pie, bo mają takie same znaczki, czyli baloniki.
I zakładamy włosięta. O! I były różne fryzury, które było można im przepasować. Co jeszcze mamy?
Syrenka.
A, mamy właśnie. Znaczy tak, słuchajcie, to jest syrenka, do której nie możemy dopasować do żadnego nam znanego kucyka, ale wygląda jak kucyk. Eee, mamy dla Was w związku z tym konkurs, zadanie.
Ja myślę, że to jest jakiś Filly.
No może to jest Filly, ale myślicie, a myślicie, że były e, Filly kucyki pony?
Tylko że bez y, brylancika.
Ja nie kojarzę, ale mamy dla Was zadanie, pytanie. Jeżeli wiecie, co to jest za kucyk, postać, koniecznie piszcie pod filmami, powiedzcie nam, żebyśmy były mądrzejsze o tą informację, bo zastanawiałyśmy się, szukałyśmy również w internecie, niestety nigdzie nie znalazłyśmy informacji, co to jest. I mi bardzo pasuje to do kucyków.
Mi to bardzo pasuje do Filly.
No więc rozwiążcie nasz spór. Dobra, coś jeszcze mamy?
Tak, ostatnia rzecz.
Ach, to są ta najnowsza, słuchajcie, seria. Ona była chyba w grudniu wyszła, to jest z maskami karnawałowymi. Mamy yy, Rarity, tak? Rarity, naszą gwiazdę, yy, z oczywiście z bujną, kolorową grzywą i ogonem.
Ładn- I ładną ma maskę.
Tak, czy Rarity jest jednorożcem?
Tak, jest. I ma w tym ro- rożku magię.
A, no tak, zapomniałam faktycznie.
O, ogonko.
Oj, źle założyłam, pomóż mi.
Jasne, to jest łatwe. Tutaj trzeba trzymać dwoma.
No dobra, to później założymy. Jeżeli i wy macie sporą kolekcję kucyków, a przypuszczam, że na pewno, bo był czas, że wszyscy byliśmy fanami kucyków, to podzielcie się z nami tymi informacjami, powiedzcie, jakie macie. No i czekamy oczywiście na rozwiązanie, co to jest ten nasz ala kucyk ze skrzydłami i z rybim ogonem.
Jak chcecie, to możecie nam wysłać zdjęcia swoich lalek, kucyki, pony.
Możecie zostawiać w komentarzach również zdjęcia. Pokażcie nam swoje pony. My jesteśmy wielkimi wielbicielkami pony.
I bardzo chętnie obejrzymy i wasze. Na tą chwilę się żegnamy. Jeżeli podobają Wam się nasze filmiki, łapki w górę!
I w górę!
E, subskrybujcie nasz kanał i zapraszamy Was ponownie.
Pa, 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 pozdrawiam!
Pozdrawiamy.
Pa! Cześć!
Cześć!